Siema wszystkim. Dzisiaj siew rzepaku z panem Leszkiem. To ten pan, który nie lubi małych zabawek. Na filmie ze żniw jeździł Lexionem 770 i teraz znów się przesiadł na Claasa Xerion 5000. 40 hektarów zasiane, jeżeli się nie mylę. Tu ściernisko było tylko zerwane zrywaczem po żniwach. No i nie ma orki ani nic, jest bezorkowo siane. Łapy idą 30 cm w ziemi. Jest siany rzepak i nawóz jednocześnie. Tutaj tak jak widzicie, w tych rajeczkach pięknych. No i ogólnie sałażę i sobie nagrywam, nie?